iPhone poparzył twarz kobiety w Chinach. Czy jest coś, co może się nie wydarzyć w Chinach? Kobieta z prowincji Hunan twierdzi, że iPhone poparzył jej twarz i zostawił na niej brzydkie blizny. Mówi, że prowadziła długą konwersację z jej chłopakiem i poczuła, że telefon robi się bardzo gorący. Czuła się nieco niekomfortowo, ale zignorowała to i kontynuowała rozmowę. Mówi, że nie zauważyła poparzenia, ale ktoś w pracy zapytał, co się jej stało. W szpitalu przepisano jej maść. Ta jednak nie zadziałała i kobieta wróciła do kliniki. Okazało się, że to poparzenie elektryczne. Zadzwoniła do centrum obsługi Apple i opowiedziała o zdarzeniu. Ale zgadnijcie, to w końcu Chiny, więc nie dostała jeszcze odpowiedzi.